Niestety pogoda w tegoroczne wakacje nas nie rozpieszcza, ale miejmy nadzieję, że ciepłe, słoneczne dni do nas jeszcze powrócą. Przed nami serwis informacyjny OOK TV Opatów. Dzisiaj powiemy m.in. o wojewódzkim oraz powiatowym święcie policji, zajrzymy na festiwal pieśni zbuntowanej oraz do malowniczego Międzygórza. Niedziela, 20 lipca, 18. Agnieszka Kawalec, zaczynamy. Na co dzień stoją na straży prawa. 16 lipca w Końskich oraz w Sielpi odbyło się wojewódzkie święto Policji Garnizonu Świętokrzyskiego. Natomiast 18 lipca na Zamku Krzyżtopór w Ujeździe swoje święto obchodzili mundurowi z powiatu opatowskiego.
Przyjechaliśmy właśnie z dziecięcą drużyną pożarniczą z Iwanic, która jest chyba najmłodszą na terenie naszego powiatu, jak nie i województwa. Dzieci chętnie przychodzą na te zbiórki, gdzie uczą się właśnie tej sztuki pożarnictwa, gdzie też właśnie edukujemy ich z różnych scenek, gdzie albo udzielają pierwszej pomocy, albo właśnie wiedzą, jak zadzwonić pod numer alarmowy.
W piątek 18 lipca na terenie zamku Krzyżtopór w Ujeździe odbył się uroczysty apel z okazji powiatowych obchodów Święta Policji. Apel rozpoczął się od złożenia meldunku zastępcy komendanta wojewódzkiego policji młodszemu inspektorowi Marcinowi Hatysowi.
Do uroczystości podinspektor Adamski melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystego apelu z okazji powiatowych obchodów Święta Policji.
Podczas uroczystości odbyło się wręczenie aktów mianowania na kolejne, wyższe stopnie służbowe. W opatowskiej jednostce awanse uzyskało 18 policjantów. Funkcjonariusze akty mianowania odebrali z rąk zastępcy komendanta wojewódzkiego policji w Kielcach, młodszego inspektora Marcina Hatysa.
Święto Policji to wyjątkowy czas, kiedy możemy z dumą spojrzeć na mundur i przypomnieć sobie, jak wielką wartość niesie słowo służba. W tej doniosłej chwili dziękuję wszystkim policjantom za zaangażowanie, odwagę i profesjonalizm. Nie bez powodu mówi się, że służba to nie zawód, to powołanie. Te słowa wyjątkowo trafnie oddają istotę policyjnej codzienności.
W szczególnym dniu pozwólcie Państwo, że w pierwszych słowach chciałbym podziękować podległym mi policjantom za dotychczasową służbę pełną zaangażowania, poświęcenia. Wakacje, święta to dla większości ludzi czas odpoczynku, spotkań z bliskimi. Dla nas czas wytężonej pracy. Kiedy wszyscy szykują się do wigilijnej wieczerzy, Sylwestra, to my przygotowujemy się do służby, służby drugiemu człowiekowi.
Części oficjalnej towarzyszył piknik profilaktyczny. Wśród podmiotów, których stoiska można było odwiedzić, znalazły się m.in. Opatowski Ośrodek Kultury w Opatowie, Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Opatowie oraz Dziecięca i Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza z Iwanisk.
Bezpieczna i zdrowa gmina. Pod taką nazwą w Nieskurzowie Starym odbył się festyn edukacyjno-integracyjny, podczas którego wszyscy uczestnicy mogli nabyć bardzo cenną wiedzę z zakresu bezpieczeństwa podczas wakacji.
Bezpieczna i zintegrowana gmina, piknik zorganizowany przez naszą jednostkę OSP Baćkowice wspólnie z druhami z OSP Piórkowa oraz Szachowa. Piknik dzięki dotacji z Urzędu Gminy w Baćkowicach. Co rok staramy się dzięki gminie, wsparciu gminy zorganizować właśnie takie wydarzenie i w tym roku właśnie wpadliśmy na pomysł, aby nad zbiornikiem wodnym w Nieskurzowie Starym taki piknik zorganizować. W planie mamy pokazy ratownictwa wodnego, pokazy kwalifikowanej pierwszej pomocy, gry i zabawy dla dzieci z nagrodami, dmuchańce. Przy okazji koła gospodyń wiejskich się wystawiły.
Zobaczymy Przede wszystkim samochody z OSP z naszej gminy oraz z jednostek zaprzyjaźnionych. Będzie również pokaz pierwszej pomocy, przejażdżka łódką dla chętnych. Oprócz tego, co tu jeszcze możemy zobaczyć? Stoiska kół gospodyń wiejskich lokalne i imprezę, atrakcje dla dzieci, zjeżdżalnie. Także dla każdego coś na pewno się znajdzie.
Pomysł wyszedł ze straży, z jednostek tego, z gminy Baćkowice. No i po prostu to jest dla mnie jest cel pożądany, żeby to dla dzieci zabawy, zjeżdżalnie.
Żeby społeczność się
No i żeby społeczność przyszła, zobaczyła, czy straże samochody piękne dostali, piękne samochody, no i podziwiali, no i bawili się kulturalnie, elegancko, o i dzieci, żeby się bawiły.
W straży, że możemy chodzić na takie bardzo fajne zbiórki, że się uczymy na przykład reanimować, wszystkiego możemy się nauczyć. Jak rozwijać węże, jak do akcji wyjeżdżać, wszystko. Ochotnicza Straż Pożarna jest do tego, że ktoś musi chcieć to zrobić i lubić wyjeżdżać, a PSP no to każdy musi już wyjeżdżać. Nie musi chcieć, tylko musi wyjechać.
A jeśli wakacje, to oczywiście Opatów i nadchodzący trzeci kanclerski jarmark. Co na Państwa czeka w tym roku? Posłuchajmy.
Drodzy mieszkańcy miasta i gminy Opatów, kochani goście, przyjezdni odwiedzający nasze piękne miasto, od 25 do 27 lipca tutaj właśnie na opatowskim rynku wiele atrakcji w czasie kolejnego kanclerskiego jarmarku opatowskiego. Przygotowaliśmy dla Was wiele niespodzianek. Będą żarciowozy, będzie kolejne opatowskie spotkanie pojazdów dawnych, ale również i koncerty. Dla miłośników disco polo w piątek zespół Masters. Dla miłośników opatowskiej twórczości opatowskie diamenty, Krysia Wójcik, z którą potańczymy, Marti Wójcik, którą wysłuchamy, ale również i gwiazdy ogólnopolskiej estrady, pan Andrzej Rosiewicz, a na zakończenie wisienka na torcie zespół Kombi Łosowski. Bądźmy razem. To jest dla Was opatowski rynek na Was czeka już 25 do 27 lipca. Zapraszamy.
Przed momentem słyszeliśmy o bardzo znanych nazwiskach polskiej muzyki i przy muzyce zostaniemy, ale delikatnie mówiąc trochę innej. Przenieśmy się do kamieniołomów w Dołach Opacich, gdzie odbył się kolejny już festiwal pieśni zbuntowanej.
Od wielu, wielu lat coś tam zawsze organizowałem i kiedyś z kumplami organizowaliśmy inny festiwal, nazywał się Punkfest Bałtów. Z pewnych przyczyn trzecią edycję musieliśmy odwołać i ludzie z Ćmielowa wtedy odezwali się do mnie, żeby przenieść tam festiwal, no ale tam ten się nazywał inaczej, miał nazwę miejscowości w swojej nazwie, więc no nie było takiej opcji i postanowiliśmy, że zrobimy inny festiwal w innej formie właśnie w Ćmielowie, bo dwie pierwsze edycje tego festiwalu odbywały się w Ćmielowie. No i właśnie tak właściwie za namową ludzi, żeby dalej coś robić, bo wtedy sobie pomyślałem, koniec, ja już więcej nie będę robił żadnych imprez, ale znalazło się grono takich osób chętnych do pomocy, do działania. No i zrobiliśmy festiwal w takiej formie. Generalnie jest ten festiwal odbierany jako festiwal punk rockowy, aczkolwiek i to jest główna publika na tej imprezie. Natomiast no, muzycznie nie jest to tylko punk, jest tutaj muzyka zróżnicowana, są zespoły grające szeroko pojętego rocka, a z takich ostrzejszych właśnie, no to na przykład metal, ale w niedzielę będziemy mieli kapelę bluesową, naprawdę świetną. Bywały lata, żeby były też występy hip-hopowe, także bardziej chodzi o to, żeby pokazać ten element buntu wśród młodych zespołów.
Średniowieczny murowany zamek królewski, stanowiący element budowanego przez Kazimierza Wielkiego systemu obronnego, zbudowany w drugiej połowie XIV wieku. Zobaczmy, jak wyglądają dziś ruiny zamku w malowniczym Międzygórzu.
Czy pamiętają Państwo legendę o rycerzu Tudorze i baszcie w Tudorowie? Jak mówi legenda, to właśnie w tym zamku, w zamku w Międzygórzu, rycerz Tudor był więźniem. Ale teraz czas na trochę historii. Historii zamku w Międzygórzu, która sięga XIV wieku, kiedy to ród Zaklików po otrzymaniu ziem od króla Kazimierza Wielkiego wzniósł budowlę. Istnieje także wersja mówiąca o tym, że Jan Zaklika, kanclerz Królestwa Polskiego, otrzymał już gotowy zamek tuż po wybudowaniu.
Ruiny, które możemy dzisiaj podziwiać, nie pochodzą jednak z tego obiektu, a z późniejszego, wybudowanego najprawdopodobniej pod koniec XVI wieku. Przebudowa ta położyła nacisk na funkcję reprezentacyjną zamku, a mniej na obronną. Rodzina Zaklików była właścicielami Międzygórza od początku XVI wieku. W późniejszym okresie właścicielem był Mikołaj Kijeński, ale w 1578 roku majątek przeszedł w ręce rodziny Niedźwickich. W późniejszych latach zamek zmieniał właścicieli, ale pozostawał pusty. Zamek ulokowany jest na wzgórzu, a jego powierzchnia pierwotnie przekraczała 1000 m2.
A już 12 oraz 22 sierpnia Urząd Skarbowy w Opatowie zaprasza na spotkanie informacyjne dotyczące e-faktur. Posłuchajmy.
W związku z obowiązkiem wdrożenia krajowego systemu e-faktur przez przedsiębiorców od 1 lutego 2026 dla dużych przedsiębiorców i od 1 kwietnia 2026 dla pozostałych, zapraszam Państwa serdecznie na cykl spotkań informacyjnych organizowanych przez Urząd Skarbowy w Opatowie w dniach 12 i 22 sierpnia 2025 roku w Urzędzie Skarbowym w Opatowie na ulicy Kilińskiego 9 o godzinie 13. Jedno i drugie spotkanie.
Była to już ostatnia wiadomość w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego OOK TV Opatów. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.